Witam Was, kochani, serdecznie. Zapraszam Was do obejrzenia materiału o nowiu w znaku Skorpiona. Niezwykły nów, ponieważ odbywa się pierwszego listopada, czyli w święto zmarłych. I tutaj widzimy, moi drodzy, że nów tutaj odbywa się właśnie w znaku Skorpiona. I to ma miejsce pierwszego listopada o godzinie trzynastej czterdzieści siedem i ten kosmogram jest zrobiony na Warszawę. Nów w dziewiątym domu, domu duchowości, szerszego widzenia, szerszego zrozumienia. I Słońce i Księżyc znajdują się w dwadzie Wodnika, czyli by coś zrozumieć, by być świadomym. I uważam, że ten nów naprawdę jest poświęcony naszym przodkom i nam też, żebyśmy właśnie zrozumieli nasze pochodzenie, żebyśmy dotarli do naszego źródła i obyśmy zostawili wszystkie żale i zrozumieli nasze bycie tu i teraz. Taki uważam, że jest ten nów. Hmm. Zobaczcie, nie przypadek, że podczas tego nowiu właśnie w znaku Skorpiona, gdzie mówi o świecie zmarłym, czyli tam, gdzie dusza przenika, o naszym źródle, o zaświatach. I podczas tego nowiu władca Skorpiona znajduje się w znaku Raka. W ogóle zobaczcie, jaki tworzy się piękny trygon od Merkurego znajdującego się w znaku Skorpiona na ostatnich stopniach do Marsa w znaku Raka i do Neptuna w znaku Ryb. Tak? I Neptun w, w trygonie też do Merkurego w znaku Skorpiona. Czyli tutaj jest pokazany trygon wody, tak? I władca Skorpiona Mars znajduje się w raku. Rak to wiemy, że to jest rodzina, ale rak też mówi o tym, o tych naszych korzeniach, o tych naszych przodkach, czyli o tej zapisanej pamięci. Ryby o duchowości, czyli po prostu o rozpuszczeniu. I to też jest y, ta pamięć, tak? No i oczywiście skorpion to jest to, czego my nie możemy zobaczyć, nie możemy wiedzieć, jak tam jest, czyli ta druga strona. I kochani, ja uważam, że w ogóle taki okres Skorpiona, który już się rozpoczął, jest bardzo dobrym momentem na to, żeby właśnie kierować energię właśnie do wewnątrz. I żeby stać się właśnie świadomym swojego pochodzenia, naszego jestestwa. I tam, gdzie w Skorpionie widzimy te traumy, tak, bo to są emocje, bardzo głębokie emocje, które przeżywamy. Tam postarajmy się poszukać yy, tego naszego wzrostu, bo tam, gdzie lęk, tam, gdzie ciemność, tam powstanie światło. I teraz obecnie dużo jest przepisywane właśnie winie rodzicom i tak dalej. Po części tak, bo wiecie, być może yy, no rodzice nas chowali jak chowali, tak? Ale tych rodziców też ktoś chował. I jak umieli, tak nas wychowali. I być może pojawiliśmy się w ich życiu w nieodpowiednim momencie. Być może zostały niespełnione ich marzenia. Być może oni też nosili traumę z poprzednich, z poprzedniego rodu. I ja często w horoskopach waszych znajduję właśnie, że osoba jest przeznaczenia do przecięcia takiej karmy. Wydaje mi się, że każdy to w pewnym sensie ma, tylko być może nie w tym wcieleniu, może w następnym.
I na podstawie tego właśnie możemy dosięgnąć do tego źródła, najczęściej to w medytacji, no bo oczywiście tylko nie w medytacji, że tak sobie oddychamy i to wszystko, po prostu medytacja polega na tym, żeby wyzwolić się z ciała i wynieść się gdzieś wyżej, tak, poza ciało. Czyli sięgnąć tej świadomości, tej pamięci naszej. I tam przychodzą właśnie odpowiedzi. I na przykład ktoś, kto odszedł bliski z nas, od, na, od nas, możemy poprosić taką osobę o jakiś znak, czy to w śnie. I łatwiej jest bycie świadomym, bo się wtedy jest wolnym, skąd to się wzięło, a jeżeli po prostu żyć, podejmując na ślepo decyzję. Oczywiście to wszystko zależy od waszej woli, czy wy to chcecie odnaleźć, czy nie. Natomiast pamiętajcie, że bardzo wiele narodów, rdzenni Amerykanie, plemiona afrykańskie bardzo czczą swoich przodków. I to jest bardzo ważne właśnie, żebyśmy my też ich czcili, ponieważ ten okres wodnika, który nastanie, może być takim, że zapomniemy, skąd pochodzimy i zatrzemy to wszystko. Natomiast w pozytywie możemy stać się świadomi, dosięgnąć tego źródła mocy i odkryć to. I właśnie tutaj Wszechświat nam w tym bardzo pomaga, właśnie w zrozumieniu tego. I widzicie, Skorpion, możemy sięgnąć do, do wnętrza swojego, tak? Poszukać tego. I tutaj na tle rodziny, czyli rak, ten Mars, on może działać właśnie w tym kierunku, by przyjrzeć się tym korzeniom, naszym rodzicom, by ujrzeć to światło w tunelu. Może ujrzycie w tej medytacji, modlitwie Jakieś takie dobre aspekty, gdzie poczuliście się kochani, być może coś jednego i na tym wzrastajcie. Pamiętajcie, że nasi rodzice, oni też y, swoich rodziców potracili na wojnę. Y, na wojnie, tak, drugiej. Y, I to są ogromne takie y, traumy wojenne i starajcie się ich zrozumieć też. I naprawdę tutaj um, rozpuścić to i kochać ich takich, jakich są. Um, możemy na przykład z kimś się nie odzywać, ale możemy tą osobę kochać prawdziwą miłością. Możemy przesyłać tą miłość. Piękny nów Wam powiem, naprawdę do tego właśnie, żeby znaleźć to źródło naszej mocy. I chyba lepszego momentu na to nie będzie. Tym bardziej, że przygotowujemy się do wejścia już Plutona. Tutaj widzimy, że Pluton już chyba dziewiętnastego, jak pamiętam, przejdzie do znaku Wodnika i zaczynamy i zupełnie inną energię. Dlatego dobrze by było właśnie wejść już w to nowe ze świadomością. Bo bycie świadomym to bycie wolnym. I wtedy jesteśmy gotowi podejmować racjonalne decyzje, czego chcemy, czego nie chcemy. I to właśnie jest tutaj bardzo nam przydatne, żebyśmy to zrozumieli. Tym bardziej, że ten nów się odbywa w dziewiątym domu, a spójrzcie, tutaj imum coeli, medium coeli mamy na osi bliźnięta strzelec, tak? I tutaj mamy Wenus w opozycji do Jowisza. Czyli tutaj możemy tą miłość poruszyć w sobie. Możemy odnaleźć to źródło mocy. Możemy ruszyć do przodu. Poranieni, urażeni, z dumą, z pychą.
z takim zawzięciem, uwierzcie mi, daleko nie zajdziemy. Nigdzie nie zajdziemy. Pycha kroczy zawsze tuż przed upadkiem. Bycie takim zaborczym, że opowiadam Wam to, bo po prostu ja, ja to słyszę, że na przykład ktoś komuś nie wybaczy tego, póki będzie żył i to pada w słowach, to nic nie da, bo uwierzcie mi, że nikogo wtedy nie krzywdzimy, tylko samych siebie. To nasze serce zastyga, to nasze czakry się blokują i to my zaczynamy chorować. I to później się dzieje wszystko w nas. Dlatego do tego wzrostu, do tego jasnego takiego zrozumienia, jak to wszystko działa, jest ta pamięć o tych przodkach. I my jej nie możemy zapomnieć. Zawsze musimy wiedzieć, skąd się wywodzimy. A świadomość tego, to jak Wam powiedziałam, jest wolnością. I zobaczcie, mieliśmy teraz okres zaćmień na osi waga-baran, tak? I tutaj może się wiele wydarzyło, ale wiele osób jest w zawieszeniu, nie umie podjąć decyzji. Waha się, bo taka jest waga. Ona będzie analizowała, ona będzie tak długo myślała, a może się coś samo rozwiąże. I ja Wam powiedziałam, że ta energia od zaćmień, czyli od drugiego października, gdzie miało miejsce zaćmienie Słońca w wadze, później mieliśmy pełnię w znaku barana, to do lutego się utrzyma. Mars, który teraz wchodzi, wejdzie tutaj zaraz do znaku lwa, on w lwie rozpocznie retrogradację. I zobaczcie, to będzie się działo, ten Mars będzie retrogradował, jak Pluton przejdzie na stałe do Wodnika. No nie na stałe, ale na dwadzieścia lat, tak? I po to tutaj jest Saturn i Neptun w rybach, żeby to właśnie wszystko rozpuścić.
Tutaj właśnie jest ta duchowość. I tutaj w rybach jest ta miłość uniwersalna. Po drugie, zwróćcie uwagę, mamy nów w Skorpionie. I teraz opozycyjnym znakiem jest byk. Byk jest wartością. I teraz w byku księżyc jest w wyniesieniu, czyli jest, się czuje najlepiej. I yy, księżyc w byku, czy to nie jest rodzina? Przypomnijcie sobie, jak byliście mali, gdzie wam było najlepiej. Że chcieliście wracać do tego domu. Obojętnie jak tam było, ale zawsze chciało się wracać. I tutaj właśnie trzeba zwrócić aspekt na tej rodziny. To jest chyba największą wartością, żeby to odkryć. W wielu konsultacjach też od Was słyszę, że z matkami macie problem. Może i tak, ale dotrzyjcie do prawdy, czy to był ciężki poród. Ja wiem, że nie każdy się zna na astrologii, ale to mógł być ciężki poród. Kobiety często przeżywają traumę. Czasami też, no wiadomo, że są niechciane dzieci, tak? I też to dziecko będzie w życiu odczuwało. Ale czy mamy z tych rodziców robić takich diabłów? Takich... My i tak mieliśmy tutaj przyjść na ten świat. To dusza sobie to wszystko wybrała taką drogę. To dusza zawarła kontrakt. Piękny nów, chociaż na Skorpiona, powiem Wam szczerze, że naprawdę niesie ogromne przesłanie dla nas wszystkich. Zastanówcie się, jakie macie problemy w życiu. I na przykład jeśli ktoś ma problemy, to wiadomo, że rozwiązuje te problemy w domu, z rodziną, tak? Może się otworzyć, może porozmawiać. Tak samo wy, jeśli wam w życiu nie wychodzi, możecie sięgnąć do tego swojego rodu, poprosić tych opiekunów i przez miłość dotrzeć do tego źródła mocy. Bo ja to nazywam źródłem mocy, bo na tym właśnie wzrastamy.
I tego Wam życzę, kochani. Oczywiście dla osób, które, ale wydaje mi się, że większość jest takich, żeby, że szuka jakiejś pomocy i dlatego tutaj jest na tym kanale, to naprawdę jest piękne przesłanie. I wiele planet mamy w retrogradacji i zaraz Mars ruszy w retrogradację i naprawdę tą energię poświęćcie na siebie, nad pracą nad sobą. I pracujcie swoim wewnętrznym lękiem, ze swoimi obawami, bo to jest przepiękny nów na to, by to pojąć i zrozumieć. I jeszcze Wam powiem, że tutaj jeszcze dopiero teraz zauważyłam, że mamy Merkurego w opozycji do Urana. Czyli zobaczcie, Merkury ma kontakt z tą wyższą świadomością, z tym Uranem. I tutaj możemy doznać oświecenia. No, więcej wskazówek po prostu wszechświat nie mógł nam dać na to, żeby po prostu powrócić do tego źródła i żeby to zrozumieć. Przeanalizujcie sobie swoje dzieciństwo. Pytajcie bliskich, a zrozumiecie. Bo to jest naprawdę bardzo ważne. Wtedy stajecie się wolni, bo jesteście świadomi. Chyba już nic więcej nie muszę tutaj dodać, a jeszcze tylko miałam powiedzieć, że dla osób, które się po prostu nie pracują nad sobą i no nic nie robią ze swoim życiem, tak? Po prostu zataczają tylko jakieś koło. No to ten nów może być bardzo właśnie wzruszający. Właśnie tutaj podczas spotkań rodzinnych mogą powstać jakieś żale. Ty dostałeś tyle, ja nic. Tutaj mogą powstać też takie niezrozumienia, ale raczej to jest taki nów właśnie na to czucie, na to zrozumienie własnych emocji Bardzo krótkie przesłanie, kochani, ale więcej nic nie dodam. Zapraszam Was na konsultacje osobiste. Tam widać dużo więcej, bo bardzo ważne są, kochani, Wasze domy horoskopowe. To, gdzie odbywa się u Was nów. I w ogóle domy horoskopowe są najważniejsze, ascendent, jakie aspekty wykonuje nów do Waszych planet, do Waszego Słońca, do Waszego Księżyca, bo to będzie tak spotęgowane, tak? To, to w zależności. No i oczywiście, jak bardzo nad sobą pracujecie. A praca nad sobą to jest najcięższa, jaka może być. Ale daje największe owoce. I to mogę Was o tym zapewnić. Życzę Wam, kochani, wspaniałych świąt, żebyście szczęśliwie dotarli do swoich bliskich, żebyście byli w tej podróży Waszych przodków, żebyście uzyskali tą świadomość i obyście stali się obserwatorami Waszego wnętrza, Waszych potrzeb, przede wszystkim zrozumienia, tej świadomości, bo taki skok robimy już do tej nowej ery Wodnika. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę wszystkiego dobrego, do zobaczenia na horoskopach miesięcznych. Pa, pa.